I nasza koszula Destina w kolorze cynamon. Ten cynamon to taki bardziej beżowy kolor, ale tak jest opisana, więc tak dziewczyny zostawmy. X dwadzieścia siedem czterdzieści trzy cynamon, tak się nazywa ten kolor. Wygląda pięknie, popatrzcie kobietki. Cudnie. <clears throat> W wielkość w biuście sto dwadzieścia sześć, w biodrach aż sto czterdzieści sześć centymetrów. Moje drogie panie, kolor bardziej jest taki właśnie jakby beż uciekał troszkę w oliwkę z cynamonem. Dlatego nazwałyśmy go cynamon, ale dziewczyny w ek-, na ekranie widzicie, jaka jest kolorystyka. X dwadzieścia siedem czterdzieści trzy cynamon. I zobaczcie, do tego dokładam nasz ko-, y, płaszcz weluri w kolorze białym i nasze spodnie stel. Pięknie to wygląda, ale najpierw zaprezentuję Wam wszystkie kolory, bo dziewczyny, koszula się, y, szybciutko wyprzedaje, więc zaczy-, zaczynamy od kolorów koszuli. X dwadzieścia siedem czterdzieści trzy cynamon. Dziewczyny, to jest ten model, ten kolor, który mam na sobie. Kolor biała, już na listę rezerwową. X dwadzieścia siedem czterdzieści trzy biała, ale będą szybko uzupełnione. Kobietki, czerwona, przepiękna czerwona. Obok czerwieni macie, drogie panie, kolor wino. Kawa oraz czarna. Kawa X dwadzieścia cztery siedemdziesiąt trzy kawa i X dwadzieścia cztery siedemdziesiąt trzy czarna. Dziewczyny, koszula nazywa się Destina. Jeżeli oglądacie mnie na, na, przepraszam, na TikToku, to zapraszam Was, dziewczyny, do wpisania sobie na naszej stronie inter-, internetowej nazwy Destina i łatwo ją znajdziecie na Facebooku, na Instagramie. Wiecie, dziewczyny, co robić. Wpisujecie po prostu kod pod, y, tym filmikiem. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Wymiary super. No i właśnie, jakbyśmy chciały sobie wyłożyć tą koszulę, schować brzuszek, też dziewczyny możecie na luzaku. I ona może być wyłożona na zewnątrz i może być włożona do pięknych spodni. Ale my idziemy dalej, bo kolorów jest więcej.